Mobilizacja przedramion w, w pozycji przy, w staniu przy ścianie. Jest to dobre ćwiczenie na przykład, kiedy chcemy zmobilizować nasze stawy nadgarstkowe do większego zgięcia grzbietowego. W momencie, kiedy na przykład chcemy em, pracować z chwytem front rack, na przykład do front squatów, e, albo do innych ćwiczeń z powerliftingu, gdzie potrzebny jest ten zakres e, w nadgarstku. I teraz tak, kładziemy sobie dłoń dłoniową stroną na ścianie. W ten sposób stajemy bokiem do ściany i następnie będziemy uginać sobie delikatnie kolana. Tutaj w ogóle nie ma jakby znaczenia, czy ten, to ugięcie będzie w jakiś prawidłowy sposób, w sensie jeśli chodzi o przysiad, po prostu uginamy sobie kolana, schodzimy w dół. Podczas zejścia w dół powinniśmy czuć powiększające się rozciąganie na naszej, na naszym przedramieniu. Dość istotnym jest, żeby cała dłoń dolegała do ściany, bo jeśli ja ustawię tą rękę za wysoko, to teraz to rozciąganie jest troszkę zbyt duże i schodząc w dół nie będę go powiększał, tylko będę już odklejał moją dłoń od ściany, dlatego że nie jestem w stanie uzyskać takiego zakresu. Dlatego lepiej jest zacząć niżej. Oczywiście im niżej złapiecie, tym jest łatwiej. Ok? Ale dłoń jest w pełni doklejona do ściany. Stoimy sobie, ręka prosta w łokciu. Stoimy bokiem, sylwetka wyprostowana, uginamy kolana. Pracuj-, pracujemy, przepraszam. Oczywiście wykonujemy też na drugą stronę, w sensie na drugą rękę. W analogiczny sposób.